Witajcie w kolejnym filmie. Ten film chyba robię najdłużej ze wszystkich, bo o zbieranie <laughs> materiału zacząłem już z tego co pamiętam na wiosnę w zeszłym roku. A o co mianowicie chodzi? Otóż jak obserwujecie mojego Instagrama, to pewnie wiecie, że oprócz samochodów to też bardzo lubię motocykle. I sobie na pamiątkę chciałem taki filmik zmontować, jak doprowadzałem do ładu składu mój obecny motocykl, bo oczywiście kupiłem taki zdecydowanie tańszy, ale do, do pewnych poprawek. Także zaraz zobaczycie taki krótki montaż, mam nadzieję, że się Wam spodoba, bo mam jeszcze w planach kilka moto, motocyklowych pomysłów do zrealizowania. Także bez dalszego gadania zapraszam Was na taki króciutki seans. Ja przez całą zimę zgromadziłem sobie wszystkie rzeczy tak, żeby jednorazowo przysiąść do tego motocykla i szybko to poskładać do kupy. Jeżeli chodzi o dodatkowe wyposażenie, to mamy tutaj kufer, taki nieduży, na trzy cztery dni ja się spakuję w taki kuferek, także go potem zamontuję, jak będę gdzieś jechał. I mamy też owiewkę. Ja lubię styl takiego Nakeda z okrągłą lampą, ale prawda jest taka, że powyżej stu na godzinę, no to e, bardzo wieje wiatr i myślę, że taka mała owieweczka to będzie taki kompromis pomiędzy wygodą a wyglądem. Mamy oczywiście jeszcze opony. E, to są Pirelli Angel S T. Tutaj są dosyć stare opony, więc no i dosyć mocno wyeksploatowane, także będzie to wymienione. Z takich innych rzeczy, które są niezbędne do wymienienia, to napęd. Mamy tutaj dwie zębatki e, Sunstara i łańcuch Dida, ale ten zwykły, nie złoty. Z eksploatacyjnych rzeczy filtr oleju, płyn hamulcowy, filtr, olej będziemy też wymieniać. Mamy tutaj jeszcze komplet czterech krótców do gaźników, bo te gumowe krótce są spękane i są przez to jakieś lewe powietrze i tak dalej, motocykl e, może tam falować i tak dalej, więc to też wymieniam od razu. No i sprzęgło się troszkę ślizga, więc przy okazji zostanie sprzęgło to wymienione. A w zeszłym sezonie nie za dużo zrobiłem, bo tak naprawdę wymieniony został tylko akumulator, bo tutaj siedział akumulator jakiś od skuterka chyba. E, połowę praktycznie słabszy niż powinien. Ten motocykl bardzo ciężko odpalał, tak po prostu wolno kręcił, a teraz jest zupełnie, zupełnie inaczej. Wymienione zostały świece i wymieniłem sobie jeszcze e, klamki, manetki, klamki, przepraszam, e, dlatego że e, no, te stare mi się nie podobały, jedna była trochę zgięta, także zamówiłem sobie to e, jako komplet w takim neutralnym, srebrnym kolorze i wygląda moim zdaniem to dobrze.